Siemaneczko, ziomeczki. Tak, to jest Game Dev Tycoon. Tutaj nam się sprzedaje gra Dziki Zachód. No i może jakieś badania zrobimy. Własny silnik gry, rozpocznij badanie. Akurat mamy tyle punktów badań. <clears throat> Zarobione trochę słabo. Słabiej niż ostatnio. Dzięki silnikom gry możemy lepsze gry tworzyć. Będzie fajniej. A ten się znowu drapie po głowie, zamiast pracować. No i teraz badania. Okej. Samouczek w grze możemy zbadać. Może zrobimy nową grę. <clears throat> O czym możemy zrobić gry? Gry. Nie wiem, jaka ewolucja, nie ma za dobrych tematów. RPG. Nie. No dobra, stworzymy grę RPG na PC-ta. Dalej K2D. <clears throat> Opowieści i zadania muszą być dobre bardzo. Rozgrywka trochę mniej, i silnik to prawie w ogóle. Okej. <clears throat> Przepraszam. Ale dobra, teraz dialogi muszą być bardzo ważne. Projekt poziomów. Troszeczkę mniej, ale nie za bardzo. Sztuczna inteligencja w RPG raczej nie. Dobra, stworzy nam tą grę. Evolution. Projekt świata. Grafika muszą być duże. Dźwięki na średnim poziomie. Punkty technologii coś nam tak nie idą teraz. No mało technologii w tej grze. O, już level upy mamy. Level upy.
Level upu. Wydaj grę. Dostępny jest nowy projekt badawczy, dźwięki monofoniczne. <clears throat> Okej. Pokazała się pierwsza recenzja gry Evolution. I może dasz piątkę, no znowu ta piątka. I teraz czwórkę da. O nie, piątkę. Widzieliśmy już lepsze. No szósteczkę, RPG. Okej. Dziwaczna, ale dobra. Spoko. <clears throat> Stworzymy raport o grze, o jeszcze nie stworzyliśmy. <clears throat> Przepraszam, ale to stworzymy o Dzikim Zachodzie najpierw, bo zapomnieliśmy. W poprzednim odcinku. Trochę spieszyłem. Jak chcecie pograć w tą grę, ta gra jest na Steamie. Kosztuje 9 euro. Jak chcecie, możecie sobie kupić. No. Ja i tak wydawałem same na PC tam na razie. <clears throat> Więc jeszcze stworzymy. <clears throat> Nie wiem, mam chrypę teraz, nie wiem co. Teraz mi się wydaje, ale dobra, nieważne. I teraz stworzymy raport o Evolution. Jest, 10 tysięcy przekroczyło. Ewolucja RPG to straszne połączenie. Oj. Oj, oj, oj. <clears throat> To dobra, badania jakieś zrobimy. Nowy temat. Rytm. Może być. Jeszcze to jakieś tam badania zrobimy. Niedługo zrobimy nowy silnik. Może w tym, ale może w następnym odcinku, jeszcze nie wiem. A to opanuj ten temat. Zbadaj. Dziękuję. Jeszcze badania. Samouczek w grze.
A, przepraszam, jak słyszeliście dźwięki jakieś w tle, ale nieważne, mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to. Dobra, planowaliśmy samouczek w grze. Stwórz własny silnik. Nie wiem. Jeszcze silniku nie tworzę. Jeszcze może jeden projekt badawczy zrobimy. Wybierz temat. <clears throat> Zrobimy grę może o rytmie. Wybierz temat rytm. No i to będzie przygodowa gra na PC-ta. I to będzie gra Wyklaszcz rytm. Tak wiem, taka nazwa. Silnik tak na opowieści, wszystko porówno właściwie, ale rozgrywka trochę większa. I okej. Tak wiem, zaraz zrobię silnik. No i dialogi małe. Sztuczna inteligencja trochę większa. Projekt poziomów duży. Okej. Ja grałem poza odcinkiem, stworzyłem grę Wyklaszcz Rytm. Miała ocenę 9,75, więc może się uda podobną do tego stworzyć. Dźwięk, no musi być dobry dźwięk w rytmie, gry rytmicznej. Grafika trochę słabsza. Projekt świata prawie, no tak, mniej niż połowa. I okej. Prawie cały majątek poświęciliśmy na to. Tylko 14 tysięcy niecałe. Mam nadzieję, że ta gra przyniesie nam sukces. No i teraz nowy rekord technologii. Nowy level dialogu. Wydaj grę. Okej, zobaczmy recenzję. O, słabo, słabo. 4, banalna. Nie przyniesie nam sukcesu, ani dobra, ani zła. Może... Ajajaj.
4,25 średnia. Może jeszcze stworzymy nowy silnik i już trzeba będzie kończyć odcinek. Badania jakieś zrobimy. Może grupę docelową. Badam. O kurde. Jesteśmy na minusie. O nie, jesteśmy na minusie. <clears throat> Chyba w tym odcinku nie stworzymy silnika, ponieważ myśmy zbankrutowali. <clears throat> Okej. No dobra, to zrobimy jakieś zlecenie. Test. To się wydaje łatwe. Zobacz. Oby się nie drapał po głowie podczas zlecenia. Przez to przegramy to na pewno. Dobra, zrobiliśmy zlecenie. Dobra. Aha, dobra. Okej. No to to by było na tyle w tym odcinku. <clears throat> Nie mamy żadnych nowych sukcesów tutaj. Więc to łapkujcie, jeśli łapka w górę dajcie. Dajcie łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Suba, żeby być na bieżąco. No to do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.